W tym odcinku przetestujemy sobie Takisy Kaboom. Tak jak widać, one się prezentują. Tutaj macie i firmę, jest to Takis. Informacja o smaku jest to Kaboom, ketchup sriracha. Poziom ostrości, gramatury jest to osiemdziesiąt gram. Skład produktu, wartość odżywczą, kod kreskowy i daty końca świata. Teraz możemy przechodzić do otworzenia i przesypania produktu do miseczki. Tak jak widać się prezentuje taki jeden Takis i możemy go sobie przetestować. Spodziewałem się, że to będzie smakować jak cheetosy ketchupowe i się pomyliłem, bo to smakuje jak taki naprawdę naturalny ketchup. Jest to takie lekko pikantne, takie przyjemne. Tutaj macie cena, jest to piętnaście pięćdziesiąt. A tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć to, że mają przyjemny ketchupowy smak. Natomiast tutaj macie minusy, a do minusów można zaliczyć to, że są za drogie. Teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na dużą, ale zasłużoną ocenę osiem i pół na dziesięć. Jeżeli komuś nie przeszkadza cena, to mogę serdecznie polecić. I na dzisiaj to koniec i pa pa!